Siemanko, z tej strony mefju, dzisiaj filmik taki troszkę pięćdziesiąt pięćdziesiąt, bo pierwsza część to będzie gadanie właśnie o mniej więcej tytułowej rzeczy, czyli czy faktycznie C S został naprawiony rzekomo, zrobiłem test, gadanie o F P S-ach troszkę, o update'cie, bardzo w skrócie, bo dzisiaj był update, a druga część to będą filmiki, pierwsze moje wrażenia z Anubisa, natomiast zanim to nastąpi, to oczywiście informacja, czyli C S G O, Skins, a ja jestem mefju. I jeszcze liczby dwa przecinek dziesięć oraz dziesięć procent. Dobrze, to tyle informacji, więc zaczynamy od sobie od pierwszej rzeczy, czyli albo nawet w sumie od zerowej. Czyli dzisiaj był update, tam jakieś pierdoły zostały zmienione, tam aktualizacje tych nowych mapek, które weszły, tych community, natomiast to tam nic specjalnego. Jedyna ciekawa rzecz to jest to, że mołotowy teraz się od enemy, pamiętajcie, tylko od enemy się odbijają i po odbiciu nie wybuchają w powietrzu, jak się mocno odbiją, tylko lecą se dalej, aż wylądują gdzieś i po prostu na ziemi tam czy na czymś się dopiero zapalą. No to jest tyle. Po pierwsze, widziałem dużo narzekań na F P S, znaczy nie, nie narzekań, dużo było gadki o F P S-a generalnie, nie tylko narzekania. No i w sumie tak, można to rozgraniczyć. Pierwsza sprawa jest taka, są ciągle te F P S bugi i prawdopodobnie te F P S bugi jakoś w pewien sposób się stały bardziej częste po tych ostatnich update'ach. Na przykład mi się to zdarzyło chyba trzy razy na dwa mecze chyba, więc jest to bardzo dużo. Natomiast to pomijając, to widziałem, że ludzie tam z tymi Intelami, które mają P-Cores i E-Cores, jakiś tam jest problem, że coś się popsuło i po prostu trzeba włączyć w grze jakby P-Cores only, nie? Performance Cores only. I to rzekomo niby naprawia. Nie wiem, bo ja wiadomo, nie mam tam Ryzena, więc jak ktoś na przykład ma problem, można spróbować, może to mu fixnę, więc tak tutaj takie ogłoszenie duszpasterskie, nie? Natomiast co do różnych jakichś opinii, które widziałem o F P S-ach, to też jest ciekawa rzecz, bo zrobiłem właśnie, porobiłem sobie benchmarki, miałem też porównanie z ostatnim benchmarkiem gdzieś tam sprzed miesiąca, no i właśnie zaczynam robić te benchmarki i na początku wychodziło mi kiepskie te wyniki, ale patrzę, average większy, ale tam lowy były niskie, bo generalnie potem się dopiero skapnąłem, lowy były bardzo niskie i te wszystkie P jeden, P pięć i tak dalej w CapFrameX, ponieważ po prostu było bardzo dużo hitczy, bardzo dużo i robiłem jeden benchmark, drugi benchmark, było kiepsko, mówię, coś jest grane, ty faktycznie F P S spadły i tak sobie mówię, no nie, no oby ty, tylko nie to, coś się zdupczyło. Potem w-, zresetowałem gierkę, powiedziałem, no tam czasami może być coś złego, dalej to jest. Zrobiłem restart komputera, dopiero mi pierwszy benchmark po restarcie, czyli łącznie już chyba czwarty, wyszedł mi normalnie i ze, dobrze, że tak długo próbowałem. Konsystent to teraz wychodzi i w związku z tym, jakby podsumowując, przybyło mi pięćdziesiąt F P S average, czyli mniej więcej jakieś tam z osiemset piętnaście mi wychodziło wcześniej, teraz mam osiemset sześćdziesiąt pięć, więc po prostu giga super. Yy, oczywiście tutaj trzeba też wziąć pod uwagę dla wszystkich tam ego tweakerów, benchmarkerów i tak dalej, że robię benche na prawdziwych ustawieniach, tym M S A osiem razy to dużo wpływa i tak dalej, i tak dalej. pięćdziesiąt A V G więcej i wszystkie lowy pozostają tak samo, więc jak dla mnie, natomiast to są takie drobne rzeczy. No i teraz kwestia opóźnienia, realnego pingu, czyli no wtedy to jest chyba numer jeden problem, yy, może obok C S dwa oczywiście, może obok tych animacji, które nie za bardzo da się jakby czytać, tak nie za to właśnie Valve nad tym pracuje, teraz obecnie jest dużo gadki o tym.
które nie za bardzo nam pozwalają zawsze przewidzieć, w którym kierunku się ten przeciwnik poruszy lub porusza. Natomiast zobaczyłem właśnie tam na Twitterze jakieś jeden czy drugi, potem coś tam też chyba Furious, czy ktoś tam, patrzcie, naprawili C S a, wcześniej tam potrzeba było, nie wiem, siedem klatek i dopiero była animacja, a teraz, znaczy animacja headshota, nie? A teraz potrzeba tylko czterech klatek. No i od razu mi to jakby nie pasowało, bo to jest nieprawda, bo siedem klatek to, to, to nigdy tak dużo nie było na niskim pingu, to w ogóle od razu wiem, że gość nie wie, o czym mówi. No ale dużo i tak dalej, i jeszcze tam parę innych znanych osób i tak dalej, było jakieś twierdzenia, że C S został naprawiony, no więc miałem z tyłu głowy, no dobra, może tyle osób tak uważa, no to trzeba to sprawdzić, nie? No więc pobrałem sobie tam y, odpowiednią wersję C S a, no, uruchomiłem drugi P C, przygotowałem, y, pobrałem starą wersję tutaj, zrobiłem, przemyślałem, jak ten cały eksperyment zrobić i tak dalej, poświęciłem trochę czasu i wysiłku, żeby to wszystko dobrze zaprojektować, w miarę dobrze. Nagranie jest pięćset F P S i porobiłem testy, ile jest milisekund od momentu za, zabłyszczenia się ognia w broni do rozpoczęcia animacji headshota. Wyłączyłem oczywiście wszystkie predykcje. No byłoby to troszkę głupie taki test, <laughs> gdybym zapomniał o tym, ale prawie, prawie, bo pamiętam, że ja to sobie zaplanowałem, potem bym prawie zapomniał. No i wyszło mi, w skrócie mówiąc, nie wiem, czy to chcę podsumowywać, tutaj wszystko opisywać, w skrócie wyszło mi tam od czterdziestu ośmiu milisekund do pięćdziesięciu ośmiu milisekund, oczywiście to jest błąd powiedzmy pomiarowy cztery milisekundy, no i oczywiście też jakby sam serwer i tak dalej, też są jakieś tam lekkie wariacje, tak, i też w ilości F P S-ów też to troszkę tam chwilowo coś tam jest niżej, to też tam dodatkowo dwie trzy milisekundy, więc to jest troszkę jakby taka fluktuacja, nie? Generalnie wyszło mi tam do headshota od strzału czterdzieści osiem milisekund do pięćdziesiąt osiem milisekund w wersji starej, a zaświecenie się ikonki wyszło mi od trzydziestu czterech milisekund do czterdziestu ośmiu milisekund, czyli za każdym razem było gdzieś tam chyba od dziesięciu do czternastu milisekund było przed animacją headshota. No i generalnie na, na tym, na obecnej wersji C S A wyszło mi dokładnie tak samo, te wyniki były bardzo podobne, tam jeden przekroczył tam te pięćdziesiąt osiem i jeden był właśnie sześćdziesiąt, ale to jest takie, takie nieznaczące, nic kompletnie, no więc generalnie wszystko jest tak samo, nie ma żadnych, żadnego naprawienia tutaj tego rozjazdu C S A, serwer versus klient, który jest w C S dwa większy i o, o tym była gadka gdzieś tam, jak C S A naprawiali te, ten rok czy dwa temu, dosyć dużo się o tym mówiło, no i teraz się nauczyliśmy z tym grać, też C S stał się lepszy, została wprowadzona predykcja i tak dalej, gra się według mnie bardzo dobrze, no ale czasami powiedzmy, że te ginięcia za ścianami ciutkę, ciutkę się ginie dalej niż się powinno, tak, ciutkę gdzieś tam jest minimalnie większy rozjazd, jak, jak dostaniemy właśnie tagging, te tam kilkanaście, czy ile to tam wychodzi milisekund względem C S G O więcej, czy nie wiem, z dwadzieścia milisekund jest jednak więcej tej przewagi pikującego, no to są niby nieznaczne rzeczy, niby znaczne, to jest takie, no w sensie, no to zrobi jakąś tam sporą różnicę, jak jeśli to naprawiam, ale ja przewidywałem, że tego nie naprawiam i tak samo ten Anim Graph dwa, update i tak dalej, ludzie z tym wiążą, że tam o, zmniejszy się ilość tych danych i co, i przez to architektura, że pewne rzeczy muszą trwać piętnaście tam przecinek sześć milisekundy, czy tam ile trwa jeden tick, yy, że, że takie coś się zmieni tym, że te, te pakiety będą mniejsze, no jak dla mnie to w ogóle nie ma, nie ma żadnego związku, nie, więc ja nie liczyłbym tutaj, że to zostanie naprawione, a widziałem, że chyba dziewięćdziesiąt procent gadki w jak, na jakichś forach i tak dalej To właśnie w ten sposób na to patrzę, że w końcu C S zostanie pod tym względem naprawione, tak? Czyli po prostu ten realny ping, jak ja to zawsze nazywam, że to po prostu zostanie zmniejszone. Ja na to nie liczę osobiście, więc nie wiem. I tam jeszcze właśnie sprawdzałem ten, tą komendę tick timing print, C L tick timing print, print, no i po prostu <laughs> print. No i wychodziło mi tak samo około pięćdziesiąt milisekund, czyli to było mniej więcej zgodne z, tym, z, tym, z tą animacją headshota, więc to spoko zawsze widzieć jakąś taką zbieżność właśnie, e, oczywiście u hostującego, czyli na tym serwerze, który jakby był na moim drugim pececie, tego gościa, który dostawał, to było tam gdzieś dziewiętnaście tam jest mniej F P S-ów, więc to ma absolutny sens, ponieważ na moim pececie tutaj głównym jest siedemnaście milisekund, wszystko pasuje. No czyli jakby cały ten eksperyment po prostu zadziałał. Wszystko myślę dobrze zrobione, no i nie ma żadnej różnicy. No a teraz druga część filmiku, generalnie tutaj jest jeszcze taki króciutki mecz, nie wiem, czy to już zobaczyliście czy nie, ale był lub będzie króciutki meczyk na Anciencie jeszcze przed update'em. Tak se grałem, znowu tak testowałem parę teorii na początku w ogóle jeszcze takie najszybsze podkładki, ale chyba, chyba już tego zrezygnuję, tak się troszkę przekonałem, że po to jak chcę grać, to za dużo musiał shifta palić na takich bardzo szybkich, a nie lubię tak w sumie z drugiej strony grać. No, no i nie wiem, w sumie to jeszcze wiadomo, się zobaczy, jak będę chciał grać, jak będę tych meczyków więcej grał. Natomiast no tam był Ancient. No i generalnie takie mecze właśnie w sumie trzy pod rząd, w których nie wiem, nie zrobiłem tam, nie wiem, sto pięćdziesiąt albo tam, nie wiem, sto dwadzieścia A D R-a, tylko takie bardziej, jakieś dużo było takich dziwnych deadów z dupy, w szczególności na tych Anubisa, więc troszkę się tam nawet wkurzałem, tak? Ale to tak bardziej na luźno. No ale druga strona to oczywiście zmienianie podkładki i myszki co kilka rund, żeby kolejną jakąś tam myśl sprawdzić. No i przede wszystkim sobie jeździłem na tym Anubisie, wszystkie możliwe miejsca gdzieś tam dojeżdżałem, sprawdzałem, tak po prostu tak jak lubię grać, ale też żeby tutaj przetestować te różne dziury, skoki z dziury i tak dalej, timingi, tak po prostu plus W. Więc to jest tyle, enjoyujcie, jak się spodobało, łapka w górę, sub nara.
Throwing flashbang. Molotov out. Throwing flashbang. Throwing a Molotov.
One long. One A side.
Should be on A, yeah.
They're rotating from B. One pushing ramp.
Yeah. Orange, get ready.
One push ramp.
Push ramp.
Yes.
Sounds good. Flashbang out. Smoking. Throwing flashbang.
Okay. Two, two or three.
Left side, two B.
Out. Molotov out.
Co? <laughs> O Boże. Moment.
One water. Good. There, one S K. Nice.
Bez dźwięku w ogóle zagrałem. Ajajaj.
He stairs up.
Bitu? Dlaczego ten flash jakoś tak flashujemy? Tu mid. Dingby. Nie wiem, fart chyba jakiś czy co? Wydawało mi się, że na dwóch połowach mam low F P S-y, a nie na jednym. To by oznaczało, że mam buga. Staje bardzo dużo instaheadów jakoś tak naprawdę na farcie, nie?
Don't take it, don't take it.
Jak on tak szybko nie słyszałem żadnego kroku? Window, window. Tak jak przypuszczałem, po nagraniu tego filmiku i tak dalej, tak sobie różne rzeczy myślałem, sprawdzałem, ale nie zagrałem żadnego meczu, ale już mi się zaczęło wydawać, że ta dziura jest niewygodna, taka jakaś awkward i dla Tero, i dla C T. Dziwna, nie podoba mi się ta dziura, szczerze mówiąc. Znaczy, ma swoje plusy, ale ma swoje minusy, czyli wolałbym w sumie po staremu, a tak trzeba się przyzwyczaić i może będzie też ok w inny sposób. Gramy M P siedem, tym razem dostanę instaheada, no. No nie, nie przekonuje mnie te, te M P siedem, bo nie umiem z niego jeszcze za bardzo strzelać, to jest problem. Palace left. Las był lol. Tu palace.
Left.
Ech.
Smoking. Laying down some fire.
Dobra, jaka ranga, jaka ranga? Co to tak mi dało dużo tego? Półtora albo coś? Co? Lema? Znaczy to teraz się w sumie tak dostaje. No tak, no to już jest blisko do globala w tym, powiedzmy, road to global. Także beka, beka, proszę państwa. Kurczę, ale tańczył.
Nice.
Ciągle okno sprawdzam tutaj. Gapon. Ej, push, ej, push. Going con now.
Uh, блядь.
Last con.
Nice.
Close con. Jakiś debil ten Ksapam, czy jak go się tam czyta. No bot, to już można się było oczywiście spodziewać, ale liczyłem, że może jednak nie bot. Nie wiem, szczerze mówiąc, to okno mi się nie podoba. No i był tak, tak harmonijną mapą, nie? Może nie była jakaś taka, nie wiem, idealna cover, coś, ale te okno, szczerze mówiąc, nie jestem fanem, nie jestem fanem, coraz bardziej. To nie dlatego, że teraz zginąłem patrząc okno z flanki i tak dalej, to to nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu te wszystkie fighty i tak dalej, całe to jest jedno wielkie awkward wszystko. Takie jakieś sone.
Два, два.
T B trzeba usuwać chyba na tej durnej teraz wersji mapy. Durnej przez mida mówię bardziej.
Nice.
City one. Dinked. Pawlu. Za idiota.
Хорош. Connect.
B push.
Nice. Красавчики. Хорош. Все.
Window mid.
Пизда.
Co to za strzał jest? Jaki? Co to jest? Jakiś double head, jak się ruszam. tysiąc osiemset godzin, co to jest? Nie wiem, jakieś farty mają takie, że się nie da przecież z nimi.
Хорош.
Co za typ. <laughs> dziesięć sekund podładowania myszki X D, bo pada.
Б.
Two mid close. One mid. Jakie to są zwierzęta. Ajajaj. B, coming. Tu. Jaki ja mam debil. No, to się nie da. Kim on jest? Co to jest za gość w ogóle? On gra jak jakiś, nie wiadomo, cheat, czy szok, czy co to jest, kurde. Kon. Nice.
Убил на.
To jest taki debil ten Dezik. One mid. <laughs> Ale ten Dezik ma takiego farta, to jest taki debil, nie? To jest taki debil po prostu. Gwarantuję, że to jest bot. Chyba dziesięć razy mnie zarąbał, nie? No ten jest bot, oczywiście, bo to jest bot totalny.
Mid идут. Много mid. Вода еще.
Надо, хуя. Хорош.
Mid. One more. Two more mid. Two side. Maybe main. Should be half. Dał tu chyba jeden hit mu dałem raczej. Pięciu obiłem, ty. Mógł być ace.
Из-
B main. One mid.
Mid. O Boże. Main.
Блять, колонна.
A my gramy czterech w ogóle jeszcze, to też śmiesznie. Two mid.
Просто.
Two mid. I left mid.
Хорош. Че, возьмем, что ли?
Jakieś kurde F P S-y, coś, nie wiem, jakoś tak mi tak... Co jest grane? Ej, F P S mi chyba znowu. Ta, kurde, no nie da się... Ten bug jest... No teraz już mi tak zlagowało, że...
Хорош.
Almost mid.
Могу нахуй прям туда дать.
You can flash.
Fucking F P S book. A i co, już, ta? <laughs>